Hej kochani, zaczynamy dzień. Zaczynamy dzień, co prawda to nie jest mój początek, bo ja już zjadłam śniadanko, ale chciałam powiedzieć, że teraz czas na kawkę, więc yy, zaczynam robić kawkę. No i moi drodzy, z kawusią teraz przychodzę sobie do Was, ale przychodzę też po to, żeby yy, przetestować z Wami yy, ten krem. Przyniosłam sobie tonik, yy, chcę wszystko jakby z Wami zrobić yy, i sobie przy okazji tak pogadam z Wami. Yy, chcę przetestować, wiecie co, bo ja go już kupiłam oczywiście i też chcę Wam pokazać, jak, jak, jak to wygląda i, i też yy, jakby ocenić go sama. Ym, dobra, tonik jest. Ym, od razu nie czekając na mm, to, aż mi ten tonik się wchłonie, wezmę sobie ten krem Only Bio pod spód. Może nie będę brała. Nie będę brała może tego kremu, bo w sumie m- mogę to zrobić na, yy, na sam ten, dlatego że ten krem jest mega bogaty, przynajmniej ze składu. I słuchajcie, ja daję y, tego kremu jedną pompkę, dlatego że to jest krem bardzo bogaty. To jest krem, który, yy, wiecie, normalnie gdzieś tam się mówi, pisze o tym, że taki krem z filtrem powinien być yy, na dwa palce, tam wymierzony. Ale ja Was bardzo przepraszam, ale ten krem Bielenda Profesional jest tak mega kremem bogatym, że gdybym ja dała teraz tego kremu na dwa palce, to by były co najmniej trzy pompki, że no sorry, ale nie, nie, po prostu nie, bo bym się utopiła w tym kremie. No i teraz ja sobie go rozsmarowałam, myślę, że na całej twarzy, przynajmniej tak mi się wydaje. I teraz tak, on się już wchłania, nie będę go dosmarowywać, bo nie chcę. Tak jak mówię, dla mnie, dla mnie to jest yy, na więcej, wiecie, żeby dać więcej niż jedną pompkę, dla mnie to jest za dużo. Ja wiem, że są takie teorie, że mm, za mało kremu y, y, przeciwsłonecznego z filtrem to, y, to niedobrze, bo nie ma pełnej ochrony.
No nie wiem, słuchajcie, ale ten krem, krem naprawdę jest bogaty. Bardzo ładnie pachnie, bardzo przyjemnie. Ma taki słodziutki, zapach słodki z odrobiną takiej, gdzie to takiej delikatnej nuty męskiej. Chyba tak bym to określiła. Ja się zastanawiam, jak on się będzie zachowywał na mojej skórze yy, właśnie latem. Yy, włosy sobie umyłam i mam takie nijakie, widzicie, po prostu same sobie żyją i schną na razie. Aczkolwiek pewnie pójdę je za chwilkę trochę podmodelować, podsuszyć. I wiecie co, i się zastanawiam po prostu, jak one się, jak, jak się ten krem zachowa na mojej twarzy, jak będzie mega, mega ciepło. Dzisiaj ma być w Krakowie temperatura tak około chyba osiemnastu do dziewiętnastu stopni, więc to już będzie powiedzmy jakieś tam sprawdzenie dla tego kremu. No ale nie wiem, czy to nie będzie przypadkiem tak, aczkolwiek to może być takie moje, wiecie, gadanie i na razie może się okazać w ogóle potem, że jest inaczej. Nie wiem, czy to nie będzie tak, że to jest krem, który dobrze mi się sprawdzi w okresie takim jesienno-zimowym, bo jest naprawdę fajny, bogaty i, i, i to może no, być fajne wtedy. Pytanie, czy teraz to nie będzie za bogaty krem dla mnie? Czy on mi nie, nie będzie, wiecie, spływał z twarzy? Czy pod wpływem słońca i gorąca, czy on po prostu mi nie będzie, czy nie będzie, nie będę ja się świecić? No, on jest taki z satynowym wykończeniem, ale czy, czy, czy wiecie, czy mi się to nie będzie pojawiało na, zwłaszcza na czole. No, zwłaszcza na czole, bo w sumie tu mam najbardziej takie na czole miejsce. No, natomiast tak wygląda. Nie wiem, czy, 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 czy Wy widzicie jakąś tutaj, nie wiem, że, że, że coś widać? Nie, chyba nie. Chodzi mi bardziej o to, żebyście sobie zobaczyły, że, że on nie bieli, nie zostawia takich jakichś tam śladów, z tego przynajmniej co mm, producent zapewnia i też słyszałam z opinii. A Wam się pokazuje, żebyście mi powiedziały, co myślicie. No i w ogóle jestem też ciekawa, czy używacie kremów z filtrem, jak to wygląda u Was. Dajcie mi znać, bo to mnie bardzo ciekawi. Jeśli używacie, to czy macie jakieś swoje sprawdzone, ulubione filtry? Ja myślę, że ja chyba skończy się na tym, że zamówię sobie, znaczy sprawdzę go oczywiście dzisiaj, nawet chociażby właśnie pod wpływem tego ciepła już takiego większego. Wybieramy się gdzieś tam na spacer. Ja zobaczę po prostu, jak on mi się sprawdzi, ale nie wiem, czy przypadkiem nie skończy się na tym, że zamówię sobie jeszcze jeden, jakiś leciutki. Mam dwa na oku, jeden już sprawdziłam w zeszłym roku, Basic Lab, był bardzo fajny. A drugi chciałabym przetestować Inimini, taki, wiecie co, bardzo polecany i podobno bardzo, bardzo, bardzo leciutki. Są dwa rodzaje tego Inimini, jeden jest z takim delikatnym pigmentem, a drugi bez.
Nie wiem jeszcze, który ja bym chciała wziąć. Boję się tego pigmentu, to znaczy, bo to jest podobno tak delikatne, że to się wtapia w skórę, więc jakby chyba tego się nie boję, tylko bardziej tego, że jak tam będzie jakiś pigment, to czy tam... Ja mam taki problem, że jak krem jest w dotyku taki, taki za bardzo... Niektóre podkłady tak, takie coś dają, takie w dotyku. No na przykład ten krem też daje coś takiego w dotyku, muszę zaraz umyć ręce. Więc jeżeli, no a w sumie nie jest z pigmentem. No dobra, no to już obaliłam swoją <laughs> teorię. No ale jeżeli tamten by coś takiego dawał, no to by było trochę niefajnie, więc zastanawiam się, czy wziąć z pigmentem, czy bez. Ale może się odważę wziąć z pigmentem, bo mi będzie się ta skóra tak trochę, wiecie, wyrównywała fajnie. No zobaczę. Więc, no chyba, że się zdecyduję na ten Basic Lab w ogóle. No więc nie wiem, powiem Wam szczerze, najchętniej bym przetestowała wszystkie jeszcze, ob-, obydwa, i Inimini, i ten Basic Lab. Yy, takie kremy mają dużo, dłuższą datę ważności, więc jest szansa, że to zużyję po prostu. Więc może nawet zamówię faktycznie i mm, sprawdzę to dla siebie, ale też dla Was. Dajcie znać, czy Was to interesuje w ogóle, czy, czy macie taką potrzebę, czy używacie w ogóle, jak się macie z kremami, z filtrem, czy używacie ich tylko na słońce, w sensie takim czasie, jak się teraz zaczyna, ale jest wiatr. Czy mm, używacie mm, też przez cały rok, tak jak to powinno być. Dobra, to słuchajcie, to ja teraz już y, piję sobie kawkę, y, czytam książkę. Y, czytam książkę y, Perfumeria na rozstaju dróg, chyba się to nazywa? Y, Magdaleny Witkiewicz. Bardzo przyjemna książka, o, ogólnie obyczajowa, ale tam dużo się mówi o zapachach, na przykład co robi wanilia, co robi cynamon. Y, I w perfumach, jak to jest z, tą, z tymi, wiecie, zapachami, y, nuta głowy, serca i tak dalej, no i w ogóle. Ciekawa bardzo książka, w sensie bardzo fajna obyczajóweczka, taka leciutka, no ja takie teraz ostatnio czytam, choć ym, skończyłam właśnie niedawno ym, książkę, no i to chyba będzie długie wejście, skończyłam niedawno książkę ym, parę dni temu, y, Przędza w poszukiwaniu wewnętrznej wolności, y, Natalii de Barbaro. Wiecie, co Wam powiem? Polecam Wam tę książkę. Jeśli, jeśli jej jeszcze nie czytaliście, polecam. Myślę, że jest to książka, która, w której ja znalazłam dużo rzeczy z siebie. Myślę, że jest to książka, w której, dzięki której ja mm, dużo rzeczy sobie wzięłam. I taki mi się w ogóle też dzięki tej książce, w ogóle taki mi się też zrodził, zrodziła pogadanka z Wami, więc może sobie kiedyś coś takiego nagramy, bo już nie chcę tego robić tutaj, bo bym chyba przegadała całego vloga. Więc, więc polecam Wam tę książkę, Przeczytajcie sobie, bo myślę, że warto, warto to zrobić dla siebie, bo to jest taki poradnik, myślę, że, że warto się rozwijać, także polecam. Słuchajcie, wybraliśmy się na spacer, <laughs> zatrzymaliśmy się, bo sobie właśnie skojarzyłam, że nie wzięłam plecaka, w którym spakowałam picie dla psa, dla siebie, jakieś tam takie, wiecie, coś tam do jedzenia, więc yy, ja czekam, a ten yy, Tomek się wrócił po ten plecak. No. Idziemy sobie jednak yy, na nasze skałki i z tamtych skałek pewnie gdzieś sobie powędrujemy jeszcze kawałek dalej. Yy, bo mieliśmy jechać do Lasku Wolskiego, ale stwierdziliśmy, że szkoda nam czasu na dojazd, bo do lasku musimy jednak kawałek pojechać, a tu możemy sobie iść na nóżkach. No, także się zbier- zbieram na ten spacerek. Jest pięknie, świeci słońce, jest bardzo ciepło. Ja ubrałam co prawda dres i kurtkę na to taką y, lekką, y, granatową, ale, ale myślę, że ją ściągnę za niedługo. Y, no, w każdym razie tak to wygląda. Kolejny dzień, słuchajcie, wtorek e, i muszę Wam powiedzieć, że jadę, jadę teraz na rehabilitację, ale y, muszę Wam powiedzieć, że wiezie mnie nie mój syn, tylko wiezie mnie Oliwia, e, która też sobie już zrobiła prawo jazdy i jadę pierwszy raz i no, fajnie, fajnie, tak miękko, dobrze, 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 fajnie.
Tutaj masz.
Jak się, Oliwia, czujesz? <laughs> Dobrze się czuję. No, nie no, fajnie, słuchajcie, mam teraz już, wiecie, jak ona do nas przyjeżdża, to ja mam już teraz dwóch kierowców, także nie ma to tamto, nie? Wczoraj stwierdziłam, no, że w sumie jak będą mieli jakieś plany majowe, no to sama pojadę jakoś na tą rehabilitację, ale później sobie myślę, Jezu, dwóch kierowców mam w domu, no to może jednak ktoś ze mną pojedzie. <laughs> No i się okazało, że miałam rację. No, także jadę na rehabilitację na dziewiątą, więc fajnie, bo potem już będę miała dzień dla siebie. E, jakie mam dzisiaj plany? Chyba jak będę wrac... znaczy wrócę do domu, ogarnę jakiś obiad i albo po południu przyjedzie do mnie koleżanka, albo ja pojadę do koleżanki.
Powiedziałem normalnie.
Jakoś tak to będzie. No. Także taka sytuacja. Mam nadzieję, że się nie spóźnię na tą rehabilitację, no ale może nie.
Kochani moi, siedzę sobie już, minęło jakiś, minął już jakiś czas, e, obiad ogarnęłam, zjadłam dzisiaj em, burgera, w sensie taki, taki kotlet, wiecie, burgerowy, wegański, e, z frytkami, które zrobiłam sobie w piekarniku i zrobiłam do tego sałatkę, miks sałat z pomidorem, tam oczywiście odpowiednio pokropiłam, podoprawiałam. E, teraz sobie siedzę. No i w sumie sytuacja jest taka, że czekam, czy przyjdzie do mnie koleżanka, bo się tak umawiałyśmy, że to jest niepewne, ponieważ okazało się, że być może przyjedzie do niej jakaś tam ciocia i czy tam dwie ciocie, czy nawet trzy <laughs> i że jeżeli te ciocia przy-, te ciocie przyjadą, no to jeżeli w miarę, wiecie, wyjadą tak w okolicach, powiedzmy tak, żeby ona tutaj była no najpóźniej na szóstą, to to jeszcze ma sens, no bo jutro jest wolne, więc możemy sobie dłużej posiedzieć. No ale jak się okaże niestety, że no nie uda się, no to po prostu no to nie przyjedzie. Ja w związku z tym, słuchajcie, siedzę, siedzę, ym, robię na wieczór taką pastę, ym, jest w Thermomixie taka pasta z kaszy jęczmiennej i suszonych pomidorów i tam jakaś cebulka, jakieś takie rzeczy. Robię to pierwszy raz, zobaczymy, czy to w ogóle da się zjeść, czy to jest dobre i tak dalej. E, I potem chciałabym zrobić ciasto. I słuchajcie, <laughs> takie jazdy wyszły z ciastem, które już raz zrobiłam dwa dni temu, dzisiaj jest wtorek? Tak, bo robiłam je w niedzielę. Słuchajcie, to jest ciasto, które jest też w Thermomixie i nazywa się czekoladowe ciasto na parze z bitą śmietaną. Chyba tak się nazywa. A słuchajcie, ani nie jest na parze, znaczy moje ciasto, ani nie jest na parze, ani nie jest z bitą śmietaną. No bo słuchajcie, zrobiłam to ciasto. E, dałam e, do, normalnie, tak jak oni kazali, do e, tortownicy takiej małej, takiej, żeby mieściła się w, war, w, w waromie, ale tak, żeby, wiecie, nie, nie sięgała na dno tej waromy, tylko żeby tak się jakby, wiecie, spierała na bokach. No, żeby tam była ta cyrkulacja powietrza, żeby gdzieś tam, wiecie, ta, ta para to ciasto piekła. No i słuchajcie, jak się to skończyło robić, to się okazało, że wcale nie, to ciasto nie było upieczone, było po prostu surowe, więc je wyjęłam zwyczajnie stamtąd, wkurzyłam się, wstawiłam do piekarnika i ciasto się pięknie upiekło. No i stwierdziłam tak, nie wiem jaka jest konsystencja, konsystencja tego ciasta, jeżeli jest taka jak lubię, czyli taka, wiecie, taka babeczkowa, trochę taka puszysta, no to super, to może nawet takie zostawię, ale jeżeli będzie taka twardsza, to pewnie no trzeba będzie tak jak tam piszą, przekroić, wiecie, wzdłuż i zrobić bitą śmietanę, tam jakaś polewa, bla, bla, bla. Słuchajcie, ale jak ja je po prostu rozkroiłam, to ono było tak pyszne, że ja stwierdziłam, ja nie chcę żadnej bitej śmietany, to jest po prostu takie dobre, takie dobre, no. No i dzisiaj zamierzam zrobić dokładnie takie samo ciasto, czyli po prostu już nie będę tego na parze robiła, bo ja nie wiem, czemu mi się to nie udało, nie mam pojęcia, nie będę, nie chcę mi się tego rozkminiać. Włożę je na pewno do piekarnika i po prostu upiekę w piekarniku i kropka. No, także czy przyjdzie, czy nie przyjdzie ta moja koleżanka, to i tak, i tak to ciasto upiekę.
Bo się po prostu zje. No i tyle. Także teraz siedzę, czekam tam, bo tam się jeszcze w Thermomixie mi kasza, kasza mi dochodzi do siebie i jak już zrobię tą pastę, to się zabiorę za ciasto. No <laughs> słuchajcie, siedzimy sobie, bo okazało się, że Renia przyszła jednak, bo to Renia, nie, nie mówiłam Wam, że to będzie Renia, bo jeszcze stwierdziłam, że powiem Wam dopiero jak przyjdzie. E, także w końcu się zdecydowała i przyszła. E, I na, na dodatek, wiecie, ja jej powiedziałam tak, że przyjdź do mnie, bo będę sama. Po czym słuchajcie tak, e, młodzi, w sensie mój syn z Oliwią, e, mieli gdzieś jechać e, na spacer, e, ale zanim oni się wyzbierali, to deszcz <laughs> zaczął padać. A teraz, a teraz przyszła Renata, siedzimy sobie, ledwo dosłownie zrobiliśmy sobie herbatę, a tu domofon i idzie mój mąż z wycieczki.
To jest oszustwo. O, cześć.
<laughs> Także miałyśmy być same, no a okazało się, że dom jest pełen ludzi.
To, to
<laughs> No, w każdym razie tak, ciasto piecze się w piekarniku, e, więc my na razie pijemy herbatę, stwierdziliśmy, że kawy napijemy się, jak już będzie ciasto. E, zrobiłam pastę, bo zawsze jak Renata przychodzi, to ja robię jakąś pastę. Tym razem nie jest to humus. <laughs> Ja mówię, że Renata, wiesz, mówię, nagram się teraz. Ona mówi, no ale nie mamy humusa. <laughs> Pamiętacie kiedyś, jak nagrywałyśmy się, jak, jak humusy były na stole. No, a teraz nie ma humusa na stole, na razie jest tylko herbata. A humusa nie będzie, tylko będzie taka pasta z suszonych pomidorów i tam jeszcze tak paru innych składników. No, nie wiem, czy dobra, czy nie, bo pierwszy raz robiłam. Także dobra. Także sobie siedzimy teraz, a potem będziemy dalej działać. No i oto ciasteczko zrobiłam. Proszę bardzo. Takie tutaj czekoladowe, pyszne. Obok tego jest kaweczka zrobiona i będziemy zajadać. Kochani moi, jestem już w łazience, już się umyłam i właśnie sobie teraz przygotowuję pielęgnację. E, pielęgnację, bo chcę Wam coś pokazać. Słuchajcie, więc tak, tonik e, oczywiście bezwacikowy z um, uzdrowiska. Nie oczywiście, ale no, lubię go wieczorem stosować, więc często go stosuję. Już Wam o nim mówiłam, ma żelową konsystencję. Oczywiście no mam umytą już twarz, to wiadomo. Um, Renia sobie już poszła, fajnie sobie pogadałyśmy. Posiedziałyśmy, pogadałyśmy sobie tak po babsku, ja strasznie lubię, bo, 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 bo to są takie nasze rozmowy, wiecie, takie babskie i o kosmetykach, i o, e, i o ciuchach, i w ogóle, wiecie, tak o życiu. Naprawdę fajnie. Mm. Dobra, i teraz tak, słuchajcie, serum Apis z witaminą C. Tak, ono jest, ono ma taką lekko, e, jak to powiedzieć, lekko olejową konsystencję, ale taką naprawdę lekko olejową. To nie jest taki olej, olej ciężki, tylko taki leciutki. No i to jest taki naprawdę leciutki olej. Nie wiem, czy wy to widzicie jakoś na tej twarzy, ale naprawdę jest bardzo fajny, bardzo taki lekki. No, więc sobie pogadałyśmy, posiedziałyśmy, słuchajcie, Michał z Oliwią pojechali teraz zawieźć yy, Renię do domu, także ten spoko. I przyszłam dlatego Wam pokazać pielęgnację, bo chciałam Wam powiedzieć o kremie, yy, który kupiłam sobie, Bielenda Profesional yy, z ceramidami. To jest taki krem właściwie bogaty, ja raczej go na noc bym stosowała. Jedna pompka nawet wystarcza też. Przyjemny zapach, taki słodziutki. Wiecie co? Nie wiem, czy kojarzycie taki coś takiego jak Vibovit. Taki, że się kiedyś rozpuszczało. To to jest taki troszkę podobny zapach. Tak jakby trochę wziąć z tego Vibovitu i dołożyć coś z apteki. No tak, coś takiego to jest. Słuchajcie, bardzo fajny, bardzo, bardzo fajny, bogaty krem. Bogaty krem, który mega moją twarz wygładza, który widać, że te ceramidy po prostu tam jakoś tak się fajnie wchłaniają w tą moją skórę i powiem Wam tak, że rano jak się budzę, to ta twarz jest taka po prostu taka wypoczęta, taka, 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 taka wdzięczna, jakby mi chciała powiedzieć, słuchaj, naprawdę stara, dzięki Ci bardzo za to, że mnie tak fajnie potraktowałaś. Więc naprawdę świetny, świetny krem. Czekajcie, jeszcze sobie wezmę pod oczy. Pod oczy sobie wezmę oczywiście z Nacomi. Też go bardzo lubię. To jest ten arganowy Nacomi z pod oczy. Też go lubię. No ale to już też Wam pokazywałam, to nie jest żadna nowość. Tak. Także słuchajcie, naprawdę warto, warty, warty jest ten krem z ceramidami, z Bielendy. Warty jest po prostu zainteresowania się. Także polujcie sobie, on na przykład w promocji w Hebe bywa i w całkiem fajnej cenie. Kupiłam go chyba za jakieś siedemdziesiąt, sześćdziesiąt złotych. Coś takiego, nie pamiętam już teraz tak aż dokładnie, ale mm, bardzo fajna to była cena i naprawdę uważam, że warto. E, już jestem, słuchajcie, ja Wam chcę pokazać, e, ja Wam pokazywałam ostatnio w zakupach, kupiłam sobie z Hagi, wakacje na Bali, kupiłam sobie mm, balsam. Szczerze mi się on nie podoba.
To znaczy tak, jak weźmiecie, jak, jak sobie powącham, tak pierwsze o, miałam coś takiego, że jak otworzyłam go na początku, to o nie, a potem jak tak się wąchałam, stwierdziłam, hmm, bardzo fajny, taki, taki mm, owocowo-kwiatowo, yy, orientalny zapach, całkiem przyjemny, ale jakaś taka nuta w nim była. I ja myślę sobie, dobra, wydaje mi się. Posmarowałam się nim, słuchajcie, raz i jak się szybko posmarowałam, tak się szybko zmyłam. Nie dam rady. Ma jakiś taki, ym, jakiś taki po prostu taką nutę w sobie, której ja nie jestem w stanie przeżyć. No nie jestem w stanie, słuchajcie, nie, nie dam rady. To po prostu mi śmierdzi i kropka. No, także niestety mm, balsam raz użyty. Mm, no i cóż, no nie mam chętnego na razie na niego, więc tak sobie będzie leżał i zobaczymy, może ktoś, może komuś się spodoba. No, także to tyle chciałam Wam powiedzieć, bo to są takie rzeczy, które dopiero co kupiłam i chciałam się podzielić z Wami tym. No, krem się pięknie wchłonął, ten, ten, ten ceramidowy. Jest na twarzy taka warstewka bardzo delikatna, taka, którą ja bardzo lubię. Bardzo lubię, kiedy zostaje coś takiego na noc. Coś takiego, co jest bardzo przyjemne. To nie jest taka, taki, wiecie, tłuszcz, przepraszam, tylko coś takiego naprawdę bardzo przyjemnego. Więc powiem Wam, że krem mega, mega, naprawdę polecam. No ja, co jeszcze? Jutro nic nie planuję właściwie, bo jutro ma być podobno brzydka pogoda, więc generalnie będziemy siedzieć pewnie w domu i odpoczywać. No ale w każdym razie dzisiaj się będę już z Wami żegnać i myślę, że to tyle. Mam nadzieję, że spędzicie ze mną miło czas. Mam nadzieję, że... Aha, właśnie! Już pozbyłam się... Pozbyłam się, to jakby tak źle zabrzmiało. Już sprzedałam krem Bielenda, który Wam pokazywałam na początku tego filmu. Sprzedałam go już Reni, dlatego że ja planuję testować kolejne, które sobie wypisałam i powiedzieć Wam o kolejnych. Więc już zamówiłam kolejny i już pokażę Wam kolejny, a Wy koniecznie dajcie mi znać, czy w ogóle jesteście zainteresowani takim filmem i czy w ogóle y, używacie filtrów, kremu z filtrem do twarzy. Jeśli nie, to czy chcecie, żebym Wam coś więcej o tym powiedziała, czy nie i tak dalej, i tak dalej, bla, bla, bla. Ja w każdym razie i tak testuję, bo ja testuję dla siebie, bo dla mnie to jest istotne, ja jakby wiem, że to jest ważne, żeby to, żeby stosować. Nie jestem taka grzeczna i nie zawsze stosowałam, ale chcę to zmienić, a czym się uda, zobaczymy. W każdym razie chcę przetestować parę kremów. Ja bardzo, bardzo, ja, ja mam w ogóle taki charakter, że jak coś mnie zainteresuje, to ja mega, mega dokładnie to sprawdzam. Ja jestem taką osobą, która potrafi cały dzień poświęcić na to, żeby się, wiecie, wczytać w opinie, w różne rankingi, w różne posłuchać opinii ludzi na YouTubie na przykład, posłuchać opinii ludzi różnych rzetelnych gdzieś tam w różnych miejscach. Ja dużo na ten temat czytam, słucham po to, żeby dla siebie się dowiedzieć jak najwięcej i żeby wybrać te produkty, które wydają mi się najlepsze. Ja wybrałam kilka takich kremów i mam je na liście. I Bielenda Profesional, ten satynowy, jest pierwszym. Teraz będzie drugi, ale to będzie bohater jakiegoś kolejnego odcinka, jak przyjdzie, to Wam powiem. W każdym razie Bielendy już nie mam. Oddałam, ponieważ wiecie, nie mogę mieć wszystkich tych kremów. Jak chcę testować, to ich nie mogę wszystkich zostawić. Muszę je, yy, muszę się nimi dzielić z koleżankami, bo inaczej po prostu te testy byłyby bez sensu, no bo ileż można tego użyć? No nie użyję tego, musiałabym chyba to smarować po prostu pięćdziesiąt razy dziennie, nie? Yy, a mam do przetestowania przynajmniej trzy albo cztery, więc no wiecie, na spokojnie. A natomiast będę wiedziała, który jest warty powrotu, więc wrócę. Dobra, słuchajcie, bo się rozgadałam jak zwykle. Mm, trzymajcie się cieplutko, dajcie mi koniecznie znać, jak spędziliście i spędzacie swoją majóweczkę. No bo jutro, w sumie jak Wy będziecie to oglądać, to jeszcze będziecie mieć cały dzień przed sobą tej majóweczki, a niektórzy może nawet mają przedłużony weekend, więc dajcie mi koniecznie znać, jak to jest u Was, co robiliście, co robicie i w ogóle i tak dalej. I trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!